Cześć! Dzisiaj będzie filmik, obawiam się, że dość długi, ponieważ chciałabym Wam przedstawić, pokazać rzeczy, powiedzmy świąteczno-urodzinowe, bo to tak się blisko ze sobą, to jest kwestia 2 tygodni, ze sobą gdzieś tam przeplata. Najlepsze jest to w tym wszystkim, że mogłabym to nazwać też haulem zakupowym, ponieważ wszystkie te rzeczy, które posiadam, to właściwie sama sobie zakupiłam. Oczywiście, że tak powiem, osoby, które chciały mnie obdarować, no wyszły z założenia, że no, lepiej przekazać mi pieniądze i wtedy zakupię sobie to, co potrzebuję, to, co aktualnie chcę i co znajduje się na mojej wish liście. Także no, uważam, że to jest jeden z lepszych sposobów. Wiadomo, no, czasami ktoś może powiedzieć, a daję pieniądze, to tak nie za bardzo, no lepiej coś nawet drobnego sprezentować danej osobie, ale ja generalnie zawsze lubiłam prezenty praktyczne i takie, które mi się spodobają. Nie lubię rzeczy, które po prostu rzucam w kąt, pozbywam się ich w jakiś inny sposób. Okej, to tyle tytułem wstępu. No tego jest sporo, więc kurczę, no wyjdzie mi chyba mega długaśny film, ale koniecznie zostańcie ze mną, żeby zobaczyć, co udało mi się zakupić i automatycznie dostać, tak? <laughs> Na święta, pod choinkę i na urodziny. Okej. W pierwszej kolejności odwiedziłam sklep Minti Shop. Bardzo fajny sklep, dużo kosmetyków kolorowych, pielęgnacje, jakieś świece itp. Itd. Tam udało mi się zakupić rzeczy, które po prostu już od dłuższego czasu chodziły mi po głowie. Między innymi pędzle z Real Techniques i z Hakuro. O nich nie będę teraz mówić, ponieważ nagrałam osobny filmik, mój update pędzlowy, także odsyłam Was do tego filmiku. Następnie, ze względu na to, że teraz wielki boom nastał na produkty, na kosmetyki firmy Makeup Revolution, to skusiłam się na dwie rzeczy. W pierwszej kolejności rozświetlacz. Poszukiwałam właśnie rozświetlacza, który no, nie będzie robił placków, nie będzie to taka kula odbłyskowa, gdzie po prostu będzie wyglądało to nienaturalnie, więc też wybrałam odcień, już Wam mówię, Golden on się nazywał, nie, sorry, Peach Lights, ale taki bardziej właśnie brzoskwiniowy, podcielisty, o taki tonację, bo występuje jeszcze chyba różowy i jeszcze jakiś tam kolor.
Więc ja generalnie unikam wszystkiego, co różowe, jeśli chodzi o makijaż, prócz cieni i prócz pomadek, ale to jest inna historia. Głównie podkład, korektor, puder, rozświetlacz, no to ani grama różu nie powinien mieć. Ale ten bardzo fajnie się prezentuje. One chodzą, te rozświetlacze, za około 15 zł, tak mi się wydaje. Vivid Baked Highlighter. Bardzo fajny. Minusem jest pudełko, bo nie wiem czemu, ale bardzo luźno mi chodzi. Nie wiem, mam nadzieję, że się z tym nic złego nie stanie. Tak wygląda, nie wiem, czy będzie cokolwiek widać. Po rozsmarowaniu naprawdę ładnie się prezentuje. Ja zazwyczaj pędzelkiem nakładam takie dwie delikatne warstwy, więc to naprawdę nie wygląda jakoś tragicznie, nie szpeci mnie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Kolejna rzecz, paletka Iconic 3. Wybrałam ten zestaw z tego względu, że tutaj jest dużo więcej ciemnych brązów, mało jest różowych odcieni. Bardzo fajnie się sprawdzają, w ogóle mają ciekawą taką konsystencję. Ciężko mi to nazwać jakoś tak. Czasami mam takie wrażenie, że to są jak takie wiórki, że się przeciera delikatnie pędzlem i to nie są taki pyłek, tylko to są takie wiórki, ale ładnie się wtedy nakłada na powiekę, ładnie się prezentują przez cały dzień, naprawdę jestem z nich zadowolona i akurat teraz mam manię na właśnie wszelkiego rodzaju brązy, które namiętnie używam codziennie, więc tutaj jak najbardziej się sprawdzają te kolory i praktycznie każdego dnia mieszam sobie te kolory i bardzo fajnie się prezentują. I ze Sleeka paletkę Vintage Romance. Te kolory po prostu tak mnie urzekły, bo już długi czas nie kupowałam paletek ze Sleeka, ale te kolory są moje. Fiolety, właśnie też trochę brązu, jakieś odcienie właśnie złota. Także tak to się prezentuje. Właśnie Wam chyba zaświeciłam lusterkiem. Swatchy nie będę robić, bo to można sobie znaleźć w internecie. Rewelacyjnie się prezentują, super, naprawdę lubię czasami takie troszeczkę ciemniejsze makijaże nawet na dzień, ponieważ moja uroda, moja twarz no nie lubi zbyt naturalnych takich makijaży, lekko widocznych, z tego względu, że po prostu wtedy wygląda, jakbym w ogóle nie była umalowana, a jeszcze do tego moje marne rzęsy to po prostu powodują, że muszę je <laughs> malować, muszę oczy malować po prostu mocniej. Dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o ten sklep Minti Shop.